Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że zwykła szczypta soli może całkowicie zmienić twoje życie? Brzmi to prawie jak magia, ale uwierz mi, ta idea ma głębokie korzenie w historii i tradycji. Dzisiaj przyjrzymy się, jak coś tak prostego jak sól było uważane za tak cenne jak złoto, wpływając na bitwy, handel, a nawet losy narodów. Następnie nauczę cię kilku prostych sztuczek, jak używać soli i odmienić swoje życie. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj i włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnej porady, jak buddyzm może wzbogacić twoją codzienność. Sól jest ważna w prawie każdej religii. Jezus mówił o niej ponad 40 razy w Biblii, a Kościół katolicki używa jej w wodzie święconej. Dla Żydów jest obietnicą wobec Boga, a dla Hindusów krokiem na drodze do zrozumienia. Nawet Rzymianie uważali sól za znak czystego życia. Poza religią sól była używana przez wieki do ochrony przed negatywnymi energiami. W starożytnym Egipcie faraonowie otrzymywali sól przy narodzinach, aby odpędzać złe duchy. Ludzie rysowali linie solne, aby tworzyć niewidzialne tarcze przed podróżą. W buddyzmie i sumo sól jest używana do odganiania złych uczuć. W mitach i legendach chroni przed czarownicami i złymi energiami. Fascynujące jest, jak różne kultury używały soli do leczenia i ochrony. Teraz, gdy znasz ten sekret, nauczymy się, jak używać niesamowitej mocy soli. Kiedy raz spróbujesz, nie będziesz chciał przestać. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o soli i jej korzyściach, daj mi znać w komentarzach, abyśmy mogli kontynuować tę serię. Weź przezroczystą szklankę i wypełnij ją do 2/3 solą morską. Następnie dopełnij szklankę wodą. Rozejrzyj się i wybierz miejsce w swoim domu, gdzie energia wydaje się być zła. Może to być miejsce, gdzie czujesz się zestresowany lub napotykasz trudności. Zostaw szklankę w tym miejscu na 24 godziny, nie ruszając jej. W tym czasie słona woda wchłonie negatywną energię. Jeśli po 24 godzinach woda jest czysta, oznacza to, że złe wibracje zostały i możesz przenieść szklankę w inne miejsce, które potrzebuje dobrej energii. Jeśli woda jest ciemna lub mętna, wskazuje to na głębsze negatywne siły. Kontynuuj wymianę wody co 24 do 48 godzin, aż będzie całkowicie czysta. To pokaże, że energia w miejscu została oczyszczona. Dawniej ludzie używali soli w swoich rytuałach oczyszczania, wiedząc o jej leczniczych właściwościach. Ta metoda jest prosta i skuteczna na nowy początek. Jeśli czujesz się przygnębiony z powodu negatywnych wydarzeń w swoim domu lub życiu, pamiętaj, że konsekwencja i intencja są kluczowe, aby ta metoda zadziałała. Stosując ją regularnie, stworzysz przestrzeń wspierającą Twoje zdrowie i cele.
Pamiętaj, sól nie służy tylko do przyprawiania jedzenia. Może pochłaniać złą energię, tak jak gąbka pochłania wodę. Dlatego wiele religii i tradycji duchowych ceni sól kamienną, morską i różową himalajską. Te rodzaje soli świetnie nadają się do pochłaniania negatywnej energii, więc używaj ich, jeśli możesz. Za pomocą tylko szklanki i trochę soli możesz stworzyć ochronną bańkę energetyczną wokół swojego domu i siebie. Ta metoda nie jest tylko modą, ale czymś popieranym przez starożytne kultury i tradycje duchowe od wieków. Pomyśl o tym jak o filtrze dla twojej energii, trzymającym zło z daleka i pomagającym twoim intencjom prosperować. Sól jest prostą, ale potężną substancją, która była centralnym elementem ludzkiej cywilizacji przez tysiąclecia. Starzy Egipcjanie, Grecy i Rzymianie wiedzieli o tym bardzo dobrze. Dla nich sól nie była tylko przyprawą, ale symbolem czystości i konserwacji. Grecy mówili nawet, że nie ma nic bardziej użytecznego niż słońce i sól. W starożytnym Egipcie sól była używana do mumifikacji, pomagając zachować ciała na życie pozagrobowe. Pokazuje to głęboki szacunek, jaki mieli dla soli, wierząc, że może ona zapewnić bezpieczne przejście do następnego świata. W Imperium Rzymskim żołnierze często byli opłacani solą, co dało początek słowu salarium, pensja. Pokazuje to ogromną wartość soli w gospodarce i życiu codziennym. W średniowiecznej Europie sól nadal była kluczowa, stanowiąc podstawę handlu i gospodarek. Miasta, które kontrolowały dostawy soli, miały wielką władzę. Sól była tak cenna, że Francja stworzyła podatek od niej, zwany gebel, który pomagał finansować monarchię, ale również powodował niezadowolenie, co doprowadziło do rewolucji francuskiej. Duchowe znaczenie soli wykracza poza historię. Była symbolem mądrości i wiedzy w wielu kulturach, reprezentując wieczność i niezmienność. W ceremoniach religijnych, takich jak woda święcona w chrześcijaństwie czy puje w hinduizmie, sól jest używana do uświęcania i ochrony. W różnych tradycjach na całym świecie sól jest postrzegana jako narzędzie mistyczne. W Japonii zawodnicy sumo rzucają sól na ring przed meczem, aby oczyścić przestrzeń. W folklorze Europy Wschodniej uczy się, aby umieścić sól przy wejściu do domu, aby odpędzić złe duchy i przynieść szczęście. To wykorzystanie soli w rytuałach kulturowych podkreśla jej uniwersalne znaczenie. Zrozumienie znaczenia soli, zarówno historycznego, jak i duchowego, wzbogaca naszą wdzięczność za nią. Jej obecność w naszym życiu wykracza poza codzienność, łącząc nas z dawnymi tradycjami i dążeniem do czystości i równowagi. Następnym razem, gdy u soli, pamiętaj o jej bogatym dziedzictwie i wielu sposobach, w jakie kształtowała ludzkość. Te praktyki nie są jedynie przesądami, lecz odzwierciedlają głębokie zrozumienie znaczenia soli w naszym życiu i cywilizacji.
Teraz zrozumiemy, jak sól może wpływać na nasze otoczenie i samopoczucie. Sól składa się z jonów sodu i chlorku, które są ważne dla naszego organizmu. Kiedy sól rozpuszcza się w wodzie, rozpada się na jony, które pomagają przewodzić elektryczność. To sprawia, że sól jest użytecznym narzędziem do oczyszczania i pracy energetycznej. Jony ujemne, które znajdujemy w naturalnych miejscach, takich jak wodospady i plaże, są korzystne dla naszego nastroju i zdrowia. Pomagają zwiększyć przepływ tlenu do mózgu, co sprawia, że jesteśmy bardziej czujni i pełni energii. Dodatkowo te jony pomagają oczyścić powietrze, zmniejszając podrażnienia, takie jak kichanie i kaszel. Sól również uwalnia jony ujemne, stając się naturalnym oczyszczaczem powietrza i energii. Aby użyć soli do oczyszczania, postępuj zgodnie z tymi prostymi krokami. Wybierz sól wysokiej jakości, taką jak sól morska, sól różowa himalajska lub sól kamienna, które są mniej przetworzone i zawierają więcej minerałów. Najpierw znajdź spokojny moment, aby się skoncentrować. Weź głęboki oddech i pomyśl o swoim zamiarze oczyszczenia negatywnej energii ze swojego otoczenia. Umieść sól w przezroczystej szklance do 1/3 objętości i dopełnij wodą. Wyobraź sobie, że sól oczyszcza wodę, gdy to robisz. Umieść szklankę w miejscu, gdzie energia wydaje się zła, na przykład w rogu pokoju lub w miejscu, gdzie czujesz się zestresowany. Pozostaw szklankę na co najmniej 24 godziny bez ruszania. Kiedy wrócisz, zobacz, jaka jest woda. Jeśli jest czysta, oznacza to, że energia została oczyszczona. Jeśli woda jest mętna lub ciemna, negatywna energia nadal tam jest. W takim przypadku powtórz proces co 24 do 48 godzin, aż woda będzie czysta, co wskazuje, że energia została całkowicie oczyszczona. Stosując tę metodę regularnie, możesz stworzyć otoczenie wspierające Twoje zdrowie i samopoczucie. Sól, choć prosta, była ważna dla cywilizacji przez tysiąclecia. Starożytni Egipcjanie, Grecy i Rzymianie widzieli ją jako coś więcej niż przyprawę. Dla nich sól była symbolem czystości i konserwacji. Jak używać soli dla korzyści terapeutycznych i duchowych? Aby stworzyć terapeutyczny peeling, wymieszaj sól z olejem kokosowym lub oliwą z oliwek. Dodaj kilka kropli olejków eterycznych, aby zwiększyć korzyści podczas masażu. Podczas aplikacji peelingu na skórze wizualizuj, jak każda negatywna energia jest usuwana, pozostawiając ciało i aurę czyste i odświeżone. Oprócz swoich właściwości oczyszczających, sól może również poprawić medytację i praktyki duchowe.
Włączenie soli do przestrzeni medytacyjnej może stworzyć bardziej święte i ugruntowane środowisko. Na przykład użyj lampy solnej z Himalajów, która emituje ciepłe, relaksujące światło i uwalnia jony ujemne do powietrza, poprawiając atmosferę medytacji. Możesz także postawić miskę soli na stole medytacyjnym, symbolizującą czystość i klarowność w codziennym życiu. Noszenie małej ilości soli może pełnić funkcję amuletu ochronnego. Trzymaj ją w kieszeni, torbie lub samochodzie, aby odstraszyć negatywne energie i utrzymać pozytywne wibracje. Posypanie szczypty soli na progu domu lub miejsca pracy tworzy barierę ochronną przed niepożądanymi energiami. Sól wpływa nie tylko na fizyczne i energetyczne sfery, ale także ma głęboki wpływ na emocje i stany umysłowe. Włączenie soli do rutyny dbania o siebie może promować głębsze poczucie wewnętrznego spokoju i odporności. Na przykład stworzenie mandali z soli może być medytacyjną i uspokajającą aktywnością. Ułóż sól w skomplikowane wzory na płaskiej powierzchni, koncentrując swoją intencję na każdym projekcie. Ta praktyka może pomóc uspokoić umysł, zmniejszyć stres i poprawić połączenie z teraźniejszością. Podczas gdy odkrywasz liczne sposoby, w jakie sól może wzbogacić Twoje życie, pamiętaj, że klucz do korzystania z jej mocy leży w Twojej intencji i uważności. Niezależnie od tego, czy używasz soli do oczyszczania domu, ochrony swojej energii, czy poprawy praktyki duchowej, wykonuj każdy rytuał z szacunkiem i wdzięcznością. Dzięki temu uzyskujesz dostęp do pradawnej mądrości soli, odblokowując jej pełny potencjał do przynoszenia pozytywnych zmian w Twoim życiu. Sól była środkiem oczyszczającym i ochronnym w różnych kulturach i epokach, od starożytnych rytuałów po nowoczesne praktyki. Nadal jest istotnym narzędziem dla tych, którzy pragną poprawić swoje samopoczucie i dostroić się do wyższego celu. Integrując te techniki w swoje życie, odkryjesz, że sól, dzięki swojej prostocie i mocy, może być głębokim sojusznikiem w drodze do równowagi i pozytywności. Odkryj głęboki wpływ, jaki coś tak prostego jak sól może mieć na Twoją drogę ku większej harmonii i spełnieniu. Rozpocznij tę podróż z otwartym sercem i ciekawym umysłem. Eksperymentuj z różnymi metodami, obserwuj zmiany w swoim otoczeniu i wewnątrz siebie, a także dziel się swoimi doświadczeniami z innymi. W ten sposób dołączysz do długiej linii poszukiwaczy, którzy dostrzegają świętą i transformującą moc soli. Podróż transformacji jest zawsze w toku. Kontynuuj odkrywanie, naukę i korzystanie z niezwykłego potencjału soli, aby stworzyć życie, którego pragniesz. Zagłębmy się w różne praktyki kulturowe i zasady naukowe, które wspierają użycie soli w oczyszczaniu i leczeniu. Rozumiejąc te konteksty, możemy lepiej docenić wieloaspektową naturę soli i jej zastosowania w codziennym życiu.
W medycynie tradycyjnej chińskiej, MTC, sól jest uważana za substancję yang o właściwościach rozgrzewających. Uważa się, że tonizuje nerki, rozpuszcza masy i kieruje energię w dół. To jest zgodne z szerszymi zasadami MTC, gdzie równowaga i harmonia w ciele są kluczowe. Używanie soli w różnych terapiach ma na celu przywrócenie równowagi i promowanie zdrowia. Gdy reflektujemy nad znaczeniem soli, dostrzegamy, że wykracza ona poza codzienne użycie w kuchni. Jej bogata historia i wieloaspektowa natura ujawniają jej kluczową rolę w utrzymaniu równowagi i oczyszczaniu środowiska. Od starożytnych cywilizacji po współczesne praktyki, sól była ceniona za swoje unikalne właściwości, które przekraczają to, co namacalne, oferując korzyści zarówno fizyczne, jak i duchowe. W starożytności sól była uważana za symbol czystości i ochrony. Używano jej w rytuałach mających na celu odpędzenie złych duchów i ochronę domów przed negatywnymi wpływami. To dziedzictwo duchowe przetrwało przez wieki, stając się integralną częścią wielu tradycji i praktyk oczyszczających do dnia dzisiejszego. Kiedy włączasz sól do swoich rutyn oczyszczających, zbliżasz się do tradycji, która ceni harmonię i ochronę energetyczną Twojej przestrzeni. Proces oczyszczania solą polega na czymś więcej niż tylko rozsypywaniu ziaren po środowisku. To świadoma i rytualna praktyka, która odzwierciedla głębokie pragnienie utrzymania czystej i harmonijnej przestrzeni. Sól ma unikalną zdolność absorbowania i neutralizowania negatywnych energii, tworząc bardziej zrównoważone i sprzyjające dobrostanowi środowisko. Jej użycie może pomóc w rozpraszaniu napięć i promowaniu poczucia pokoju i spokoju, przekształcając przestrzeń wokół ciebie w azyl spokoju i harmonii. Ponadto praktyka używania soli nie polega tylko na natychmiastowym efekcie, ale na intencji i energii, którą wkładasz w swoje działania. Realizując te rytuały, nie tylko poprawiasz swoje fizyczne środowisko, ale również pielęgnujesz stan umysłu i emocji pełen równowagi i ochrony. To połączenie z dawnymi praktykami przypomina nam o znaczeniu tworzenia środowisk sprzyjających zdrowiu psychicznemu i emocjonalnemu obok fizycznego. Dlatego przyjmując sól jako narzędzie w swojej rutynie oczyszczania i równoważenia, uczestniczysz w tradycji, która ceni czystość i ochronę, i podejmujesz świadome kroki w celu poprawy jakości swojego życia. Praktyka może wydawać się prosta, ale jej wpływ jest głęboki i transformujący, pomagając stworzyć przestrzeń, która odzwierciedla Twoje pragnienie dobrostanu i harmonii. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, udostępnić i subskrybować nasz kanał. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi materiałami i kontynuuj odkrywanie sposobów na ulepszanie swojego środowiska i życia. Do zobaczenia następnym razem.